Strefa Gimnastyczna.
Strefa Gimnastyczna. Dzień dobry, witamy w strefie gimnastycznej. Tutaj Jarosław Kociszewski i
Aleksandra Szutenberg, Polsat Sport. A dzisiaj z nami przedstawicielka skoków na trampolinie, Nicole Tujaka, a więc aktualna mistrzyni Polski seniorek w skokach indywidualnych, UKS Pałac Młodzieży Syreny Warszawa. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
rozmawiamy o skokach na trampolinie, w związku z tym na samym początku, gdybyś mogła opowiedzieć, co to jest za dyscyplina i na czym to polega.
Skoki na trampolinie to jest w ogóle dyscyplina olimpijska i polega na tym, że wykonujemy już w kategorii seniorów dwa układy dowolne, które się składają z 10 elementów i jest oceniana trudność, wysokość, wykonanie i przemieszczenie na trampolinie.
Ile, Jarku, z tego zrozumiałeś? <laughs>
Wysokość, a z pewnością trudność. Na czym polega owa trudność?
Wykonujemy elementy pojedyncze, podwójne, a nawet i potrójne. I każde salto ma konkretną przypisaną trudność i układ składa się z 10 salt, więc na koniec układu sędziowie sumują tą liczbę punktów.
I jeszcze jeden parametr, wysokość. Jak wysoko skaczesz na trampolinie?
Wydaje mi się, że ja skaczę tak może 6 metrów, a na zawodach jest to oceniane przez urządzenia specjalne i są to takie urządzenia, które mierzą tylko wysokość w powietrzu i wyłączają się jakby w momencie wchodzenia w siatkę, więc tak naprawdę one są bardzo sprawiedliwe.
Jakie wysokości osiągają najlepsi z najlepszych? Bo tak jak słyszę, twoja wysokość to jest mniej więcej drugie piętro budynku. Do trzeciego doskakują?
Wydaje mi się, że tak, że potrafią tak wysoko skakać i że najlepsi na świecie potrafią nawet skakać może 8 metrów nad ziemią.
Ale to z kolei wymaga bardzo szczególnych warunków trenowania, bo to znaczy, że te hale muszą być wysokie. Masz gdzie trenować?
Tak, ja trenuję w Pałacu Kultury, gdzie sala jest wysoka, ale wiem, że są kluby, gdzie są niższe hale i to jest problemem i dlatego też w przepisach w ogóle zawodów jest napisana minimalna wysokość sali, gdzie mogą być rozgrywane zawody.
Jak zaczęłaś mówić o tych salach, gdzie wiesz, że są niższe i powiedziałaś takie słowo i dlatego, tak sobie pomyślałam, i dlatego tam właśnie wykuwają dziury w sufitach, żeby <laughs> ci, którzy skaczą na trampolinie, mogli się zmieścić. Ale już teraz tak zupełnie na serio. Skąd są najlepsi na świecie i gdzie jesteśmy my, Polska, w tej hierarchii?
Polska jeszcze nie jest w takiej największej czołówce, ale mam nadzieję, że będzie, dzięki moim koleżankom młodszym. A tacy najlepsi na świecie są z Chin. Obecna mistrzyni olimpijska jest z Wielkiej Brytanii, a mistrz olimpijski jest z Białorusi, więc wydaje mi się, że stamtąd są najlepsi zawodnicy całego świata.
Czemu za sprawą twoich młodszych koleżanek, a nie za twoją sprawą? <laughs>
Poziom jest Coraz wyższy i już moje młodsze koleżanki tak naprawdę robią już trudniejsze ode mnie układy, więc tak naprawdę bardzo miło się ogląda, jak moje młodsze koleżanki rozwijają się i mam nadzieję będą zdobywać medale i reprezentować godnie Polskę na arenie międzynarodowej.
Ale tutaj mówimy o szczytach kariery i o celach, marzeniach. A jak zaczęła się twoja przygoda z trampoliną? Skąd ten pomysł?
Zaczęłam w wieku 3 lat przygodę z gimnastyką, ale z gimnastyką sportową, jeszcze jak mieszkałam w Londynie. Ale po powrocie z mamą szukałyśmy podobnego zajęcia i próbowałam gimnastykę artystyczną, akrobatykę, ale się tam nie do końca odnalazłam. Trampolina była strzałem dziesiątkę, bo odpowiadała mi pod każdym aspektem i że jest to sport też indywidualny i że daje dużo adrenaliny i przyjemności skakania w powietrzu.
Ile miałaś lat, jak wróciłaś do Polski i czy pamiętasz te różnice, jak wyglądały twoje treningi gimnastyki sportowej w Wielkiej Brytanii, a jak to wygląda w Polsce?
Wróciłam do Polski w wieku 7 lat, no i tutaj w Polsce trenowałam 3 razy w tygodniu już w wieku 9 lat. W Anglii trenując gimnastykę sportową w wieku 3-5 lat, no to trenowałam 3 razy w tygodniu po 4 godziny, więc to jest bardzo duża różnica. I przez to, że byłam jeszcze wtedy młodsza, więc poziom mi się wydaje, że jest dużo wyższy przez to.
Czy w Polsce też dzieci zaczynają w wieku 3-4 lat? Bo wydaje mi się, że dotychczas nie rozmawialiśmy jeszcze z nikim, kto tak wcześnie by zaczął swoją przygodę sportową.
W Polsce nie zaczyna się tak wcześniej, ale możliwe, że w innych klubach jest taka możliwość, jednak u nas w Pałacu Kultury zajęcia dopiero można zacząć w wieku 6 lat i na pewno to jest jakąś tam przeszkodą, bo tym młodsze dziecko zaczyna, tym łatwiej mu jest się po prostu nauczyć i dostosować do trenowania takich elementów.
Jak popularna jest w Polsce trampolina, albo jak niepopularna? Czy jest dużo zawodniczek, dużo zawodników, dużo klubów i dużo miejsc, gdzie można swoją przygodę z trampoliną w ogóle zacząć?
W Polsce to jest bardzo mało popularny sport. Tak naprawdę jak mówię komuś, że trenuję skoki na trampolinie, to się dziwi, że da się to trenować, a nie tylko rekreacyjnie uprawiać. Tak naprawdę w młodszych kategoriach jest dużo dzieci, ale przez to, że to jest tak trudny sport i fizycznie, i później już też psychicznie, to bardzo mało osób dociera do najwyższej kategorii. Ale patrząc na arenie międzynarodowej, to gimnastyka ogólnie w innych krajach jest dużo popularniejsza, na przykład w Portugalii, Stanach Zjednoczonych albo właśnie w Wielkiej Brytanii, no to liczebność tych kadr, które przyjeżdżają na zawody międzynarodowe, jest po prostu dużo większa.
A na czym polegają te trudności, o których wspomniałaś? I te fizyczne, i psychiczne?
Te fizyczne to tak naprawdę jest często nie tylko zależne od naszej pracy, ale czasami też od budowy ciała, że nie wszyscy są w stanie osiągnąć tak wysokich skoków, a to jest bardzo ważne na trampolinie, żeby robić coraz trudniejsze elementy.
Ale też mam dużo koleżanek, które przez aspekty psychiczne po prostu odeszły z gimnastyki, ponieważ w którymś momencie to się staje trudne, szczególnie w momencie dojrzewania, że ludzie sobie zdają sprawę, że tak naprawdę skacze się na dużej wysokości i to jest po prostu bardzo niebezpieczne. I to jest taką dużą przeszkodą wtedy.
Czyli strach się pojawia, tak? To znaczy dziecko nie do końca rozumie niebezpieczeństwo, a później pojawia się strach, więc w jaki sposób ty sobie z nim poradziłaś?
Przez to, że uwielbiam adrenalinę, to jest coś, co mi bardzo pomaga, ale też staram się nie myśleć za dużo o tym, co robię, tylko automatycznie jak już coś umiem, to nie siedzę nad tym i myślę, jak coś się robi, bo po prostu na trampolinie wydaje mi się, że jak ktoś za dużo analizuje, to właśnie przychodzi strach i wtedy jest po prostu źle.
Jak często i jak dużo teraz trenujesz?
W tej chwili ciężko mi jest połączyć studia z trenowaniem, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie wrócę do trenowania takiego 5-4 razy w tygodniu po kilka godzin. No ale w tym momencie to wychodzi 2 razy w tygodniu przez moją liczbę zajęć i czas, który muszę poświęcić na naukę i czas na studia.
A co studiujesz?
Studiuję na AWF-ie pielęgniarstwo.
Jak widzisz w takim razie się po zakończeniu kariery sportowej? Jak widzisz swoją przyszłość?
Chciałabym zostać pielęgniarką. Może jeszcze w przyszłym roku zacznę drugi kierunek ratownictwo medyczne i chciałabym iść w tym kierunku. No ale chciałabym zawsze mieć jakiś tam kontakt z trampoliną i może zostać jakąś sędziną, może też jak się uda trenerem. No a co się stanie, to zobaczymy.
Czy trampolina, jakbyś określiła, to jest tania dyscyplina sportu, droga do uprawiania w Polsce oczywiście?
Na pewno to zależy od klubu i miejsca trenowania, bo wiem od koleżanek z innych miast, że płacą same z własnej kieszeni za wszystkie zawody, a akurat mam takie szczęście, że u mnie w klubie Pałac Kultury opłaca wszystkie koszty zawodów, więc to na pewno bardzo dużo ułatwia. No ale koszty takich zawodów potrafią być bardzo duże. To bardzo zależy, czy ktoś jeździ, ile kosztują zajęcia miesięcznie, no i dojazdy, jak ktoś ma daleko.
Wracając jeszcze do twoich planów, jak wyglądają twoje cele czy plany sportowe? Przy założeniu oczywiście, że znowu wrócisz oczywiście do bardzo intensywnego trenowania.
Chciałabym jeszcze wystąpić na Mistrzostwach Świata w drużynie albo w synchronie.
Zobaczymy, czy się uda.
Trampolina, o której mam wrażenie rozmawiamy od samego początku, to nie jest jedyna trampolinowa konkurencja. Mamy też mini podwójną trampolinę i skoki na ścieżce. Czy ty łączyłaś te konkurencje, te dyscypliny i czy to w ogóle da się połączyć?
Ja osobiście nie łączyłam, bo u mnie w klubie była tylko trampolina, ale wiem, że są kluby, gdzie młodsze dzieci próbują po prostu wszystkich trzech konkurencji i tak naprawdę z czasem wybierają. Wiem o tym, że na arenie międzynarodowej są zawodnicy, którzy potrafią łączyć na pewno trampolinę i podwójną mini trampolinę i bardzo dobrze im to idzie. No ale rzadko są osoby, które potrafią połączyć skoki na ścieżce i trampolinę, ponieważ specyfika tych sportów i wykonywania elementów jest całkowicie inna.
To jeszcze tylko dodatkowe wyjaśnienie, co to jest podwójna mini trampolina, bo to, co to jest trampolina, zakładam, że wszyscy wiemy.
Podwójna mini trampolina to jest taka miniaturowa trampolina, na którą zawodnicy biorą kilkumetrowy rozbieg i biegną na tą trampolinę i wykonują dwa elementy. Jeden element na trampolinę i drugi element zeskakując z niej na dane pole, które jest tam wyznaczone i które wyznacza liczbę punktów, którą zawodnik dostaje.
Trampolina to jest dyscyplina olimpijska, ta nie mini podwójna, tylko ta zwykła. Jak oceniasz szanse twoich młodszych koleżanek, to co powiedziałaś, może też kolegów, na to, że zobaczymy jakąś naszą reprezentantkę albo naszego reprezentanta na Igrzyskach Olimpijskich, bo to jeszcze się w historii nie wydarzyło.
To ja trzymam kciuki za moje młodsze koleżanki i wydaje mi się, że jest to realne, żeby pojechały na któreś z najbliższych Igrzysk Olimpijskich. A jak poziom wzrośnie i czy dogonią resztę świata, no to zobaczymy.
Trampolina jest bardziej popularna wśród dziewcząt czy wśród chłopców? Jest tutaj jakaś wyraźna różnica czy dominacja?
Wydaje mi się, że przez to, że należy to do grupy gimnastycznej sportów, no to jest popularniejsza jednak u dziewczyn, ale przez to, że nie ma tutaj żadnych ruchów tanecznych, to ze wszystkich dyscyplin gimnastycznych chłopaków jest więcej niż w innych konkurencjach.
Dlaczego warto wysłać dziecko na trampolinę? Co daje ta dyscyplina sportu? Ty już możesz powiedzieć z perspektywy nieco dłuższej.
Każdy sport uczy dyscypliny, organizacji, ale też uczy takiej odpowiedzialności, bo tak naprawdę zawodnik jest sam odpowiedzialny za to, co się dzieje w powietrzu, tylko trener może tam coś dopowiedzieć, a tak naprawdę wszystko zawodnik sam musi wykonać, samemu do tego dojść, jak ma to zrobić i żeby to było jeszcze bezpiecznie. Wiadomo, zdarzają się błędy, ale też to uczy, że trzeba się przewrócić, żeby wstać i zrobić, więc to też mam wrażenie bardzo dużo uczy dzieci, że nie zawsze wszystko się udaje za pierwszym razem.
A czy Poważne kontuzje często się zdarzają?
Wydaje mi się, że już jak robimy układy, to rzadziej, ale w procesie nauki salta zdarzają się poważne kontuzje, szczególnie, że robimy jakiś element albo salto pierwszy raz na dużej wysokości i po prostu potrafimy się, dziwnie to brzmi, ale zgubić w powietrzu i to jest bardzo niebezpieczne dla zawodnika.
Co to znaczy zgubić się w powietrzu?
Tak naprawdę oznacza to, że po prostu nie wiemy, co się dzieje na danej wysokości i po prostu zrobimy zły ruch w złym momencie. Coś za mocno, coś za słabo zrobimy i wtedy tak naprawdę nasza głowa nie wie, gdzie jesteśmy w tym powietrzu i co się dzieje wokół nas.
I w takiej sytuacji lądowanie na trampolinie może być niebezpieczne albo bolesne?
Z pewnością na trampolinie, poza trampoliną, dlatego też mamy trenerów, którzy stoją i asekurują nas przy nowych elementach z materacem przy trampolinie.
Takie najpoważniejsze wypadki albo kontuzje, jakie widziałaś?
Wiem o tym, że zdarzają się złamania kości. Ja osobiście kopnęłam się w nos, też wypadłam z trampoliny i straciłam przytomność, więc tak naprawdę to jest bardzo odpowiedzialny sport, który wymaga dużo myślenia. Trzeba liczyć się z ryzykiem, że jest też niebezpieczny.
A jak on jeszcze rozwija? Poza tą dyscypliną, odpowiedzialnością, czyli to, co wymieniłaś, czy widzisz jakąś taką zależność, że dzięki tej dyscyplinie, nie wiem, twoja głowa, twój mózg pracuje sprawniej, także w innych dziedzinach masz, nie wiem, lepszą orientację? Jakie jeszcze byś cechy takie może nieoczywiste wymieniła?
Uczy takiej orientacji, może nie w terenie, ale tak przestrzennie, ale też wydaje mi się, że przez to, że uczymy się nowych elementów i mamy kontakt ze stresem tak naprawdę bardzo często, to to też uczy radzić sobie ze stresem, z adrenaliną i z poczuciem strachu, jeżeli ktoś jest w stanie po prostu to pokonać.
A jaki był najtrudniejszy układ, który wykonałaś?
Układ na trampolinie składa się z 10 elementów i moim najtrudniejszym układem był układ składający się z 8 salt podwójnych. I tak naprawdę dwa najtrudniejsze salta, które robię, znajdują się w pierwszej części układu i zaczynam saltem, który się nazywa wariat. Jest to cały obrót do przodu w salcie prostym i jeszcze salto drugie przodem z półobrotem na końcu.
Zrozumiałeś wszystko.
Wyobrażam sobie, ale też myślę, że jeszcze zobaczę i też słuchacze, którzy nie wiedzą dokładnie, zachęcam, żeby albo zobaczyć podczas jakichś zawodów, albo sięgnąć po materiały i po prostu obejrzeć, bo to są fascynujące rzeczy.
Czego życzysz tej dyscyplinie w Polsce? Tak powiedzmy, bo powiedziałaś, że są kraje, gdzie jest zdecydowanie bardziej popularna. I czego potrzeba twoim zdaniem tej dyscyplinie w Polsce?
No mam nadzieję, że stanie się popularniejsza też. Zawody, które są organizowane w Polsce, mam nadzieję, że będą liczniej oglądane, jak będą organizowane. Wydaje mi się, że po prostu świadomość Polaków, że istnieje taki sport i jest dyscypliną olimpijską, na pewno pomoże, jeżeli któraś z moich koleżanek, kolegów pojedzie, to na pewno bardzo pomoże i wtedy prawdopodobnie sport po prostu będzie rozpromowany.
Czyli potrzebny jest sukces, żeby zwrócić uwagę. No, my próbujemy zwrócić uwagę, miejmy nadzieję, że to też w jakiś sposób się przyczyni i pomoże. W jaki sposób zacząć trenować? Ty mówiłaś, że zaczęłaś w wieku 3 lat, a więc bardzo, bardzo wcześnie, ale czy dziecko zaczyna od trampoliny, czy dopiero po jakimś czasie zaczyna skakać na trampolinie?
Na początku dzieci zaczynają tak naprawdę od nauki elementów gimnastycznych na ziemi, żeby nauczyć się prawidłowych ruchów ciała i następnie, gdy dziecko już umie jakieś takie podstawy, zaczyna od zwykłej zabawy po prostu na trampolinie, żeby się z nią obyć, nauczyć, wiedzieć, jak pracuje w ogóle trampolina i jak po prostu się na niej odnaleźć, jak się po prostu bawić tą trampoliną.
To dalej jest dla ciebie zabawa?
Tak, nadal mi to sprawia bardzo dużo przyjemności i na treningu tak naprawdę się odstresowuję. Każde nowe salto, nowy cel, no to to jest taka zabawa i droga, która jest po prostu bardzo fajna. Najfajniejsze jest błędy, które na końcu bardzo wynagradzają i to jest dlatego takie bardzo fajne.
Czyli zidentyfikowanie i poradzenie sobie z tymi błędami, tak?
Tak.
Czy to należy do ciebie, czy jaka jest tutaj rola trenera, kogoś, kto patrzy z boku?
Trener może podpowiadać i to na pewno bardzo dużo pomaga już potem w doskonaleniu tych elementów i w początkowej fazie nauki elementu, ale jednak tak naprawdę to my sami zawodnicy musimy w powietrzu ustawić trochę nasz tok myślenia i wiedzieć, co w którym momencie zrobimy, bo trener może nam wytłumaczyć i podpowiedzieć, ale tak naprawdę to my musimy swoimi błędami i eliminacją nauczyć się, czego robić, a czego nie robić po prostu podczas elementu.
Czego tobie osobiście życzyć?
Może, żeby pogodzić studia z trenowaniem i mieć z tego jeszcze przyjemność?
To tego w takim razie ci życzymy, to znaczy czasu na studia i sport i sukcesów w obu tych przedsięwzięciach, ale także w ciągu dalszym, bo to, co mówisz, to, co ciebie interesuje, na przykład ratownictwo medyczne, jest rzeczą niezwykle ważną i ciekawą i jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś z twoim doświadczeniem, umiejętnością panowania nad strachem, kontrolą i uczenia się fantastycznie się w tej roli sprawdzi, więc również tego kierunku serdecznie życzę.
Dziękujemy bardzo. Nicole Tujaka była kolejną gościnią w strefie gimnastycznej.
Dziękuję bardzo.
Strefa Gimnastyczna jest podcastem realizowanym przez Polski Związek Gimnastyczny z udziałem dotacji Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Gimnastyka dla Wszystkich. Realizacja Free Range Productions.